Już 15 czerwca widzimy się razem na Międzynarodowym Forum Rolnictwa Regeneratywnego BIO_REACTION, które odbędzie się w Pierzchnie. Po raz kolejny witam Was na polach w Wielkopolsce, na których realizujemy doświadczenie pod Forum Rolnictwa Regeneratywnego BIO_REACTION. Miesiąc temu odkopaliśmy nasze pierwsze koszulki, widzieliśmy, jaka była aktywność mikroorganizmów, a dzisiaj odkopiemy kolejną parę i sprawdzimy, jaki jest efekt. Przed chwilą odkopaliśmy koszulkę z pola uprawianego konwencjonalnie i zaraz przekonamy się, jak bardzo różni się stopień rozkładu tej koszulki w porównaniu do miejsca, gdzie zakopana była koszulka na polu uprawianym regeneratywnie. Przed chwilą odkopaliśmy koszulkę z pola uprawianego konwencjonalnie i widzimy, jaki jest efekt, a obecnie znajdujemy się na polu uprawianym regeneratywnie i naszej koszulki dzisiaj w całości nie wykopiemy, ponieważ zostały tylko takie resztki. Widzimy, że aktywność mikroorganizmów jest bardzo duża na polach uprawianych regeneratywnie, więc porównanie tutaj jest bardzo duże. Uważam, że to doświadczenie bardzo dobrze obrazuje, jak praktyki rolnictwa regeneratywnego wpływają na aktywność mikroorganizmów. Jeżeli zestawimy ze sobą te materiały, które widzieliśmy przed chwilą i porównamy do badań fizykochemicznych oraz badań aktywności mikrobiologicznej, to myślę, że cyfry pokażą nam wszystko. Jeżeli chcecie dowiedzieć się więcej o rolnictwie regeneratywnym i biologizacji, to zapraszamy Was na Międzynarodowe Forum Rolnictwa Regeneratywnego BIO_REACTION, które odbędzie się 15 czerwca w Pierzchnie. Odwiedzajcie naszą stronę internetową oraz śledźcie nasze social media.